Ubezpieczenia, inwestycje, emerytury, oszczędności. Oferuje Skandia Życie, sponsor programu.
Już właściwie od dziecka to, to był mój przyjaciel.
Pan Wojtek mówi o rowerze. Jego koleżanki i koledzy z grupy, tak jak on, podeszli do startu w kolejnej już edycji Skandia Maraton Lang Team bardzo profesjonalnie. Widzę, że to ostatni chyba zastrzyk energii przed startem. Śniadanie było też obfite?
Śniadanie było obfite, zdrowe, takie jak dla sportowców, wiadomo.
Przyjaźń, a czasem nawet miłość do roweru jest coraz popularniejsza, co widać było na krakowskich błoniach w tą słoneczną majową sobotę.
Prawie dwa tysiące ludzi dzisiaj stanie na starcie, no czyli można powiedzieć, będzie pobity rekord.
Nie tylko biorą w nim udział zawodowcy, ale całe rodziny, zarówno z Krakowa, jak i spoza, turyści z zagranicy.
Najmłodszy uczestnik to ma około trzech latek, najstarszy ponad, grubo ponad osiemdziesiąt.
Utytułowanych profesjonalistów można było poznać po rozgrzewce.
Ja właśnie bardzo lubię to, co robię, także każdy nowy dzień to są nowe wyzwania i radość z jazdy.
Wyzwanie na dzisiaj?
Wygrać!
Chęć rywalizacji drzemie w prawie każdym, dlatego organizator przygotował trasy dłuższe i krótsze, mniej i bardziej wymagające. Tych, którzy rywalizować nie mogli lub nie chcieli, Dorota Stalińska zapraszała do strefy pozytywnych obrotów.
Tutaj ci, co nie mają rowerów, albo ci, co chcą jeszcze dorzucić coś, wypedałowują te kilometry, które zamieniają się na złotówki, a te złotówki Skandia zamienia na pakiety odblaskowe odblasków najnowszej generacji, takich, które jak pan przesunie kamerę na dół, to na moich bucikach widać.
Te odblaski w pakiecie z edukacją dzieci to zdecydowanie mniej wypadków na naszych drogach. Zawodników startujących na dystansie mini, czyli dwadzieścia kilometrów, łatwo można było odróżnić od tych, którzy przejechali dystans medio, czyli pięćdziesiąt osiem kilometrów, czy w końcu Grand Fondo, czyli aż osiemdziesiąt pięć kilometrów.
Trochę człowiek się zmęczy, no wszędzie się człowiek męczy, nawet na płaskim, no ale tu jest, po lasku było troszkę wyzwań, tam dalej jak się w dolinki wjechało, to było również szybko, no to jak jest szybko, to jest fajnie.
Zdecydowana większość zawodników walczyła nie o podium, ale o jak najlepszy wynik.
Jestem zadowolony, bo dużo, duży progres zrobiłem od ostatniej edycji.
Widzę uśmiech na twarzy, więc jest pani zadowolona i tego błota za dużo nie widzę.
Nie, nie widać za dużo błota, chyba jestem trzecia. <laughs> W mojej kategorii, w mojej kategorii.
Gratuluję!
Ogólnie w klasyfikacji dziewcząt dziesiąta.
Profesjonaliści potwierdzili swoją klasę.
Zwycięstwo zawsze cieszy. Naprawdę intensywnie było od sześćdziesiątego kilometra, bo tam zaatakowałam, a wcześniej, wcześniej było tak bardziej wytrzymałościowo.
Przedstawiciele starszego pokolenia wykazali się niezwykłą determinacją. W końcu dotarcie do mety ze złamanym obojczykiem to nie lada wyczyn, ale czego się nie robi z miłości do roweru i pod wpływem adrenaliny. Kolejne starty w ramach Skandia Maraton Lang Team już trzydziestego maja w Rzeszowie.